Ale ładny dzisiaj widok stąd. No. Ładny jest. Ciekawe. Ciekawe, czy u was też tak jest. Czekaj, wyjdźmy. Wyjdźmy stąd. Z tej, z tej dziupli. I mi, mi. Otwieramy. Otwieramy. Chodźcie. Tam jest pole. Raz. Tam idziemy zawsze na ryby. Tam idziemy na ryby, tam. Tam idziemy na ryby. Tam czasami kwadem jechałem, już ale nie. I tutaj są już koty. Czasami. O. Hmm. Właśnie my przyjechaliśmy tu na ognie. Pienie ognia. No. Ładnie tu. No. Zobaczcie. Tutaj robią nowy chodnik. Chodnik. Czy jak tam się to mówi? No. I tam co? Tam są ludzie jeszcze. Domy. No. <laughs> I tam jest jakiś słup. O tam, o tam, o tam, o tam, o tam. O tam był kot, o tam był kot. Tam. Tam był, tam był kot, tam był kot. Tam był kot. Nie ma go. Nie ma kota. Bocian, bocian tam jest. To? O, choinka. Samolot jest.
Matka wszystko wie.
No dzisiaj tak. Ten dziwny piasek tutaj stoi od dwudziestu lat, nawet się nim wykopać się.
Filip, nie wychodź na dwór. Dzień dobry.
Hmm. Wracamy.
Filip na ten, na to w ogóle.
Hmm. I my mamy. I tak. Już.
Żeby to były roboty.
Ciekawe, czy są te koty. Gdzie są koty?
Ale zapalę, to jest jakiegoś drewienka, bo ta kora nie wiem, czy się będzie tak od razu palić.
Hmm.
Ale ja wezmę...
Gdzie jest kot?
Ja wezmę stamtąd.
Gdzie może być kot? Jak? Nie ma. Może w stodole.
Daj, weźmiesz drewno na grilla.
Hmm. Ciekawe, czy może być kot. Bo tego to ja już nie wiem. Bo ten kot może, mo, może spierdolił. I może gdzieś być. Nie chodź za mną. Nie, no. Tam może? Nie. Co to? Ciekawe, gdzie ten kot? Tutaj już był. Zginął. Jaki? Jakoś? Nie. Tak. Nie, nie. O, o nie. No. Hmm. Tam jakieś auto. Chyba widziałem kot. Nie, nie, nie. Nie. Nie, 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 tam nie był kot. Hmm.
Dawid, no... To trzeba na mniejszy
Tam jest kot. Nie ma.
Ja poprawię, dobra?
Gdzie może być ten kot?
Tak będzie.
Ciekawe. Gdzie może być kot? Gdzie kot może być? Hmm. Może na dole? Nie? Może w tym aucie? Nie. Nie. No i są zawsze ryby w środku. Tak.
No, schody porzucamy.
Szki, tam polida, tam huśtawka. Tak to nisko. Tam zawsze. O właśnie. Tam o. Tam chodzimy zawsze na ryby, ryby. Na ryby, ryby. Ja złapałem, znalazłem raz szczupaka, że i szczupacze w trawę. Szczupak, szczupak, szczupak. Dziesięć szczupaków na raz tam leżało. No.
No, z- za, nie zapomnijcie dać lajka i suba pod komentarzem. Jeszcze komentarz i subskrypcję z dzwoneczkiem. Nara.